Cześć wszystkim! Serdecznie witamy w naszej przestrzeni wzrostu i mądrości. Zanim zanurzymy się razem w tę podróż poznawczą, chciałbym prosić, abyście zostawili ten figlarny like, ponieważ jest on bardzo ważny dla naszego kanału. I oczywiście oglądajcie do końca, ponieważ każda minuta tego filmu jest wypełniona cennymi spostrzeżeniami, których na pewno nie chcecie przegapić. No to zaczynamy. Temat jeden. Cenna wartość przebudzenia. Każdego poranka, kiedy otwieramy oczy, jesteśmy obdarowywani najcenniejszym ze skarbów, nowym dniem. To unikalna okazja, która nie powraca i się nie powtarza. Jest to zaproszenie do życia, nauki i wzrostu. Marek Aureliusz, jeden z najbardziej znanych cesarzy rzymskich i filozof stoicki, uczy nas doceniać przebudzenie, nie tylko jako rutynowy akt, ale jako cenny przywilej. Kiedy myślimy o poranku, często kojarzymy go z pośpiechem, przeszywającym dźwiękiem budzika, obowiązkami, które na nas czekają. Jednak przyjmując perspektywę stoicką, możemy dostrzec świt w nowym świetle. Przebudzenie to pierwszy krok w naszej codziennej podróży, moment, w którym możemy ustawić intencje na rozpoczynający się dzień. To szansa, by zgodzić nasze myśli i działania z naszymi najgłębszymi wartościami i celami życiowymi. Budząc się wcześnie, mamy przywilej doświadczenia ciszy i spokoju, które poprzedzają zgiełk dnia. To moment serenady, gdzie możemy połączyć się z samymi sobą i ze światem dookoła na głębszym i bardziej znaczącym poziomie. Cisza to dar, który pozwala nam słyszeć własne myśli i uczucia bez ingerencji zewnętrznych wymagań. Kultywowanie wdzięczności za sam fakt bycia żywym jest potężnym aktem. Budząc się, zarezerwuj chwilę, by podziękować za nową szansę życia. Pomyśl o możliwościach, które niesie dzień i o doświadczeniach, które na ciebie czekają. Wdzięczność pomaga nam doceniać każdy moment i znajdować radość w małych rzeczach. Przebudzenie to również idealny moment, by ustalić jasne intencje na dzień. Zapytaj siebie, co chcę dzisiaj osiągnąć? Jakie są moje priorytety? Ustalając swoje intencje, tworzysz mentalną mapę na swój dzień, koncentrując swoją energię na działaniach, które są dla ciebie naprawdę ważne. Posiadanie celu przy budzeniu daje nam powód, by wstać z łóżka z entuzjazmem. Czy to praca nad pasjonującym projektem, spędzanie jakościowego czasu z rodziną czy poświęcanie się hobby, posiadanie dlaczego sprawia, że akt budzenia się staje się pozytywnym i motywującym doświadczeniem. Dobrze zorganizowana poranna rutyna może być kluczem do produktywnego i satysfakcjonującego dnia. Włącz do niej działania, które ożywiają twoje ciało, umysł i ducha, takie jak medytacja, ćwiczenia fizyczne, czytanie czy pisanie. Te poranne praktyki ustalają ton dla reszty twojego dnia i pomagają utrzymać skupienie i jasność. Refleksja nad nietrwałością życia, centralnym pojęciem w stoicyzmie, może być potężnym motywatorem. Pamiętaj, że każdy dzień jest unikalny i nie powróci. Ta świadomość może zainspirować cię do życia każdym dniem z większą intensywnością i celem, wiedząc, że czas jest ograniczonym i cennym zasobem.
W końcu, postrzegaj przebudzenie jako okazję do osobistego wzrostu. Każdy nowy dzień przynosi wyzwania i nauki, które pozwalają nam ewoluować jako jednostki. Niezależnie od tego, czy mierzymy się z trudnościami, czy świętujemy sukcesy, każde doświadczenie przyczynia się do naszej drogi rozwoju. Podsumowując, cenna wartość przebudzenia leży w możliwości zaczęcia od nowa, redefinicji naszych intencji i dostosowania się do tego, co dla nas najbardziej znaczące. Budząc się wcześnie i z celem, otwieramy drzwi do dnia pełnego osiągnięć i satysfakcji. Marek Aureliusz przypomina nam, że każdy świt jest darem, a to, jak go wykorzystamy, zależy od nas. Przyjmując stoicką mądrość, możemy przekształcić nasze poranki, a przez to nasze życie, w dzieło sztuki, dzień po dniu. Temat dwa. Budowanie życia poprzez działanie. Każdy dzień naszego życia składa się z serii działań, a suma tych działań tworzy gobelin naszego życia. Marek Aureliusz w swojej stoickiej mądrości uczy nas o znaczeniu budowania naszego życia działanie po działaniu, z intencją, by każde z nich osiągnęło swój cel. Ale co to naprawdę oznacza i jak możemy zastosować tę zasadę w naszym codziennym życiu? Na początek, każde działanie powinno być wykonane z intencją. Nie wystarczy po prostu działać. Musimy wiedzieć, dlaczego to robimy. Wymaga to głębokiej refleksji nad naszymi wartościami i celami. Kiedy nasze działania są zgodne z tym, co dla nas ważne, zyskują one cel i kierunek. Nie tylko zwiększa to prawdopodobieństwo osiągnięcia naszych celów, ale także daje nam poczucie realizacji i satysfakcji. Spójność jest kolejnym kluczowym elementem w budowaniu życia poprzez działanie. To, co robimy od czasu do czasu, nie kształtuje naszego życia, ale to, co robimy konsekwentnie. Rozwój samodyscypliny, aby utrzymać spójność, może być wyzwaniem, ale jest niezbędny do przekształcenia naszych intencji w rzeczywistość. Spójność pomaga nam tworzyć nawyki i rutyny, które prowadzą do trwałych rezultatów. Samodyscyplina to umiejętność robienia tego, co trzeba zrobić, nawet gdy nie mamy na to ochoty. To paliwo, które pozwala nam utrzymać spójność. Jednym z najlepszych sposobów na rozwój samodyscypliny jest stworzenie porannej rutyny. Wstając wcześniej i wykonując serię pozytywnych działań, ustanawiamy ton dla reszty dnia. Może to obejmować ćwiczenia, medytację, planowanie dnia lub jakąkolwiek inną aktywność, która wprowadza nas na właściwą ścieżkę. Znalezienie motywacji do utrzymania rutyny może być wyzwaniem. Jednak motywacja często podąża za działaniem, a nie odwrotnie. Rozpoczynając działanie, nawet na małą skalę, możemy wygenerować niezbędny pęd, aby kontynuować. A kiedy widzimy wyniki naszych działań, nasza motywacja naturalnie rośnie. Ważne jest, aby mieć cierpliwość i zachować długoterminową perspektywę. Znaczące zmiany nie zachodzą z dnia na dzień. Każde działanie, które podejmujemy, jest jak cegła w budowie budynku.
Może się wydawać, że to niewiele w danym momencie, ale z czasem te cegły się kumulują i coś wspaniałego powstaje. Musimy być cierpliwi i ufać procesowi. Osobista odpowiedzialność jest kolejnym kluczowym aspektem w budowaniu życia poprzez działanie. Musimy wziąć odpowiedzialność za nasze działania i za konsekwencje, które przynoszą. Oznacza to, że nie obwiniamy innych lub okoliczności, gdy rzeczy nie idą zgodnie z planem. Zamiast tego powinniśmy spojrzeć do wewnątrz i zobaczyć, co możemy zrobić inaczej następnym razem. Jednocześnie musimy być elastyczni i gotowi dostosować nasze działania, gdy jest to konieczne. Życie jest nieprzewidywalne i często nasze plany muszą się zmienić. Zdolność do adaptacji i dostosowania naszych działań jest kluczowa, aby pokonać nieuchronnie pojawiające się przeszkody. Wreszcie, powinniśmy regularnie reflektować nad naszymi działaniami i dostosowywać je w razie potrzeby. Może to oznaczać ustalanie nowych celów, porzucanie strategii, które nie działają, lub znajdowanie nowych sposobów na pokonanie wyzwań. Refleksja pozwala nam uczyć się na naszych doświadczeniach i kontynuować rozwój. Budowanie życia poprzez działanie nie jest łatwym zadaniem, ale jest niezwykle satysfakcjonujące. Kiedy spojrzymy wstecz i zobaczymy, co udało nam się osiągnąć dzięki naszym konsekwentnym i intencjonalnym działaniom, czujemy głębokie poczucie realizacji. Marek Aureliusz przypomina nam, że mamy moc kształtowania naszego życia poprzez działania, które podejmujemy każdego dnia. Przyjmując tę odpowiedzialność i zobowiązując się do samodyscypliny, cierpliwości i refleksji, możemy stworzyć życie, które nie tylko osiąga nasze cele, ale także odzwierciedla nasze najgłębsze wartości. Temat trzy. Unikanie porannych rozproszeń. Ranek to kluczowy okres, który może ustawić ton na resztę dnia. Jednak to również czas, kiedy jesteśmy szczególnie podatni na rozproszenia. W świecie, gdzie jesteśmy ciągle bombardowani różnymi bodźcami, łatwo stracić skupienie na naszych prawdziwych intencjach i celach. Marek Aureliusz radzi nam skupiać się na każdej minucie jak Rzymianin, jak człowiek, wykonując to, co jest przed nami i uwalniając się od wszystkich innych rozproszeń. Przyjrzyjmy się strategiom, które pomogą unikać porannych rozproszeń i zapewnią, że wykorzystamy maksymalnie pierwsze godziny dnia. Pierwszym krokiem do unikania rozproszeń jest ich rozpoznanie. Często rozproszenia przychodzą pod maską zadań, które wydają się pilne, ale w rzeczywistości mogą poczekać. Obejmuje to sprawdzanie e-maili, wiadomości tekstowych, kanałów w mediach społecznościowych i wiadomości. Identyfikując to, co zwykle wytrąca nas z kursu, możemy podjąć proaktywne kroki, aby ich unikać. Dobrze zorganizowana poranna rutyna to jeden z najskuteczniejszych sposobów na unikanie rozproszeń. Posiadając zestaw zaplanowanych aktywności, które cenisz i które przyczyniają się do Twojego dobrostanu i produktywności, tworzysz barierę przeciwko rozproszeniom. Może to obejmować ćwiczenia fizyczne, medytację, czytanie lub planowanie dnia. Kluczem jest konsekwentne przestrzeganie rutyny.
Środowisko, w którym rozpoczynamy dzień, może mieć duży wpływ na naszą zdolność do koncentracji. Przygotuj swoje miejsce pracy wieczorem, usuwając wszelki bałagan, który może cię rano rozpraszać. Jeśli to możliwe, S T W zamknięte R Z dedykowane miejsce do pracy, wolne od zakłóceń i przygotowane tylko do zadań, które zamierzasz wykonać. Technologia jest jednym z największych źródeł rozproszenia. Skuteczną strategią jest rozpoczęcie dnia odłączonym. Unikaj sięgania po telefon zaraz po przebudzeniu i zamiast tego poświęć pierwsze godziny dnia na swoje poranne aktywności. Jeśli to konieczne, użyj aplikacji, które ograniczają dostęp do określonych stron internetowych lub mediów społecznościowych w godzinach, kiedy chcesz się skupić. Priorytetyzacja zadań jest również kluczowa, aby unikać rozproszeń. Określ, które aktywności są najważniejsze i wykonaj je jako pierwsze. Nie tylko zwiększa to prawdopodobieństwo ich ukończenia, ale także daje poczucie osiągnięcia, które może motywować cię przez resztę dnia. Uważność, czyli mindfulness, to potężne narzędzie do utrzymania skupienia. Ćwicz bycie obecnym w momencie, świadomym swoich działań i myśli. Kiedy zauważysz, że się rozpraszasz, delikatnie przekieruj swoją uwagę z powrotem na zadanie, które masz przed sobą. Ustalenie jasnych granic z ludźmi wokół ciebie może pomóc uniknąć przerw. Jeśli masz rodzinę lub współlokatorów, wyjaśnij im znaczenie posiadania nieprzerwanego czasu rano i poproś o ich współpracę. Techniki zarządzania czasem, takie jak technika Pomodoro, mogą pomóc utrzymać skupienie. Pracuj w blokach czasowych z krótkimi przerwami pomiędzy nimi. Może to pomóc utrzymać energię i koncentrację przez cały poranek. Nagradzaj się za utrzymanie skupienia i unikanie rozproszeń. Może to być coś prostego, jak przerwa na kawę lub kilka minut na świeżym powietrzu. Nagrody mogą służyć jako zachęta do utrzymania dyscypliny. Na koniec zastanów się, co działało, a co nie w kwestii unikania rozproszeń. Bądź gotów dostosować swoją rutynę i strategię w razie potrzeby. To, co jest skuteczne dla jednej osoby, może nie działać dla innej, więc znajdź to, co najlepiej działa dla ciebie. Unikanie porannych rozproszeń wymaga intencji i świadomego wysiłku. Implementując tę strategię, możesz stworzyć środowisko sprzyjające skupieniu i produktywności. Pamiętaj, że każdy poranek to nowa szansa, aby żyć zgodnie z własnymi wartościami i wykonywać pracę, która jest dla ciebie naprawdę ważna. Jak uczy nas Marek Aureliusz, skupiając się na tym, co jest przed nami i uwalniając się od wszystkich innych rozproszeń, możemy żyć bardziej intencjonalnym i satysfakcjonującym życiem. Temat cztery. Znaczenie posiadania, ikigai. Ikigai to japońskie pojęcie oznaczające powód do bycia lub powód, dla którego wstajesz rano. Jest to przecięcie tego, co kochasz, czego świat potrzebuje, za co możesz być płatny i w czym jesteś dobry.
Posiadanie ikigai jest postrzegane jako ścieżka do dobrostanu i osobistego spełnienia oraz jest potężną koncepcją, która może przekształcić sposób, w jaki żyjemy nasze życie. Zanurzmy się w znaczeniu odkrywania i życia swoim ikigai. Ikigai dostarcza poczucia celu i kierunku w życiu. Kiedy wiesz, dlaczego wstajesz rano, masz powód, by stawić czoła dniu z entuzjazmem i determinacją. Nie tylko poprawia to jakość twojego codziennego życia, ale także pomaga podejmować decyzje zgodne z twoimi najgłębszymi wartościami i aspiracjami. Posiadanie ikigai może być niewyczerpanym źródłem motywacji i energii. Kiedy angażujesz się w działania, które są dla ciebie znaczące, jest bardziej prawdopodobne, że poczujesz się zainspirowany i pełen energii. Może to prowadzić do wzrostu produktywności i satysfakcji z pracy i życia w ogóle. Badania przeprowadzone w regionach znanych jako niebieskie strefy, gdzie ludzie żyją dłużej i zdrowiej, wykazały, że posiadanie ikigai może przyczynić się do długowieczności. Cel życiowy działa jako czynnik ochronny przed stresem i chorobami, promując dłuższe i zdrowsze życie. Kiedy stoimy przed wyzwaniami lub trudnymi czasami, posiadanie ikigai może dostarczyć nam niezbędnej odporności, aby pokonać przeciwności. Wiedza, że jest coś większego, dlaczego pracujemy, daje nam siłę do adaptacji i wytrwałości, nawet gdy okoliczności są trudne. Ikigai często wiąże się z przyczynianiem się do czegoś większego niż my sami. Może to stworzyć poczucie połączenia z innymi i ze światem wokół nas. Kiedy czujemy, że robimy różnicę, może to zwiększyć naszą satysfakcję z życia i wzmocnić nasze relacje społeczne. Dążenie do swojego ikigai zwykle wiąże się z nauką nowych umiejętności, poszerzaniem horyzontów i wychodzeniem ze strefy komfortu. To stymuluje osobisty rozwój i wzrost, co może prowadzić do większej pewności siebie i samooceny. Ikigai chodzi o znalezienie równowagi między różnymi aspektami życia. Dążąc do równowagi między pasją, misją, powołaniem i zawodem, możesz stworzyć bardziej harmonijne i zintegrowane życie. Może to pomóc zmniejszyć stres i zwiększyć poczucie wewnętrznego spokoju. Odkrywanie swojego ikigai to proces, który może zająć czas i refleksję. Może obejmować eksperymentowanie z różnymi działaniami, refleksję nad swoimi dotychczasowymi doświadczeniami i rozważanie tego, co naprawdę sprawia, że jesteś szczęśliwy. Pytania takie jak, co kocham robić, czego świat potrzebuje, co mogę zaoferować, za co mogę być płatny i w czym jestem dobry, mogą pomóc w prowadzeniu twojego poszukiwania. Kiedy masz pojęcie o swoim ikigai, kolejnym krokiem jest włączenie go do swojego codziennego życia. Może to oznaczać zmianę w twojej karierze, poświęcanie czasu na hobby lub sprawy, które są dla ciebie ważne, lub po prostu przyjęcie nowej postawy wobec codziennych aktywności. Ważne jest, aby pamiętać, że znajdowanie i życie swoim ikigai to ciągła podróż, a nie ostateczny cel.
Twoje ikigai może ewoluować i zmieniać się wraz z twoim wzrostem i zmieniającymi się okolicznościami. Ważne jest, aby zawsze szukać znaczenia i celu w swoich działaniach. Podsumowując, posiadanie ikigai jest kluczowe dla pełnego i znaczącego życia. Dostarcza poczucia celu, motywacji i kierunku, przyczynia się do zdrowia i długowieczności, zwiększa odporność i zdolność adaptacji, promuje połączenie i przyczynianie się, stymuluje osobisty rozwój i wzrost oraz pomaga znaleźć równowagę i harmonię. Odkrywając i żyjąc swoim ikigai, możesz przekształcić swoje życie w dzieło sztuki, gdzie każdy dzień jest autentycznym wyrazem tego, kim jesteś i co cenisz. Temat pięć. Praktyka wdzięczności. Wdzięczność jest potężnym narzędziem transformacji osobistej. Pozwala nam docenić to, co mamy, zamiast ciągle dążyć do więcej. Kiedy praktykujemy wdzięczność, zmieniamy nasz punkt skupienia z tego, czego nam brakuje w życiu, na to, co jest obecne, co może mieć głęboki wpływ na nasze emocjonalne i psychologiczne dobrostan. Marek Aureliusz, wielki filozof i cesarz rzymski, rozpoznał znaczenie wdzięczności i wyraził ją, dziękując za wszystkie pozytywne wpływy w swoim życiu. Zbadajmy praktykę wdzięczności i jak może ona wzbogacić nasze życie. Wdzięczność zaczyna się od uznania codziennych błogosławieństw. Może to być tak proste, jak docenienie wschodu słońca, uśmiechu przyjaciela czy komfortu domu. Zwracając uwagę na małe rzeczy, zaczynamy dostrzegać obfitość, która nas otacza, i rozwijać głębsze docenienie życia. Skuteczną praktyką kultywowania wdzięczności jest prowadzenie dziennika wdzięczności. Codziennie zarezerwuj chwilę, aby zapisać trzy do pięciu rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Może to obejmować doświadczenia, ludzi, osobiste umiejętności czy nawet wyzwania, które pomogły ci się rozwijać. To proste ćwiczenie może zmienić twoją perspektywę i zwiększyć ogólne szczęście. Wyrażanie wdzięczności innym nie tylko wzmacnia relacje, ale także zwiększa nasze własne poczucie wdzięczności. Dokładaj starań, aby dziękować ludziom w swoim życiu, czy to za pośrednictwem wiadomości, telefonu czy osobiście. Uznawanie dobroci innych pomaga nam czuć się bardziej połączonymi i wspieranymi. Wdzięczność może być szczególnie potężna w trudnych czasach. Kiedy stawiamy czoła wyzwaniom, wdzięczność może być przypomnieniem, że pomimo trudności, w naszym życiu wciąż są pozytywne aspekty. Nie oznacza to ignorowania bólu czy trudności, ale znalezienie równowagi, która pozwala nam iść naprzód z bardziej zrównoważoną perspektywą. Świadoma wdzięczność polega na byciu obecnym w momencie i docenianiu tego, co jest przed nami. Można to praktykować w dowolnym momencie, po prostu zatrzymując się, aby obserwować i doceniać to, co się dzieje wokół ciebie. Ta praktyka może pomóc zmniejszyć stres i promować poczucie wewnętrznego spokoju. Badania wykazały, że wdzięczność ma pozytywny wpływ na zdrowie psychiczne.
Jest związana z niższymi poziomami depresji i lęku oraz może poprawić sen i samoocenę. Skupiając się na tym, co jest dobre, możemy poprawić nasz nastrój i nasze spojrzenie na świat. Wdzięczność to więcej niż tylko praktyka, to styl życia. Kiedy włączamy wdzięczność do naszego codziennego życia, zaczynamy żyć w bardziej wdzięczny sposób. Może to obejmować zmianę naszych nawyków myślenia, praktykowanie dobroci i docenianie małych zwycięstw życia. Dzielenie się wdzięcznością z innymi może zwiększyć jej wpływ. Można to zrobić, rozpoczynając rozmowę o tym, za co jesteś wdzięczny, lub zachęcając innych do refleksji nad własnymi błogosławieństwami. Kiedy dzielimy się naszą wdzięcznością, tworzymy pozytywną falę, która może inspirować innych do tego samego. Wdzięczność jest również ściśle związana z pokorą. Uznawanie, że nasze życie jest wzbogacane przez wsparcie i dobroć innych, może pomóc nam pozostać pokornymi i wdzięcznymi. Przypomina nam, że nie jesteśmy samowystarczalni i że jest wiele, za co można być wdzięcznym poza naszymi własnymi osiągnięciami. Wreszcie, wdzięczność może być katalizatorem do refleksji i osobistego wzrostu. Reflektując nad tym, za co jesteśmy wdzięczni, możemy zyskać wgląd w to, co naprawdę cenimy i co chcemy kultywować w naszym życiu. Może to pomóc nam podejmować decyzje bardziej zgodne z naszymi prawdziwymi pragnieniami i żyć bardziej autentycznie. Praktyka wdzięczności jest prostym, ale potężnym sposobem na wzbogacenie naszego życia. Pomaga nam rozpoznawać i doceniać codzienne błogosławieństwa, wzmacnia nasze relacje, oferuje pocieszenie w trudnych czasach i poprawia nasze zdrowie psychiczne. Przyjmując wdzięczność jako styl życia, możemy żyć z większą radością, pokorą i satysfakcją. Pamiętaj, że wdzięczność nie jest tylko dla chwil szczęścia, to narzędzie, które możemy używać we wszystkich aspektach życia, aby stworzyć bardziej pełną i znaczącą egzystencję. Temat sześć. Wizualizacja negatywna. Wizualizacja negatywna może wydawać się kontrintuicyjnym pojęciem w świecie, który często promuje pozytywne myślenie jako klucz do szczęścia. Jednak ta praktyka, mająca swoje korzenie w filozofii stoickiej, służy jako potężne narzędzie do wzmacniania odporności psychicznej i emocjonalnej. Zbadajmy szczegółowo, jak wizualizacja negatywna może być korzystna i jak zastosować ją w naszym życiu. Wizualizacja negatywna to proces świadomego wyobrażania sobie niekorzystnych scenariuszy lub najgorszych możliwych wyników danej sytuacji. Wbrew pozorom, celem nie jest kultywowanie pesymizmu, ale przygotowanie się psychicznie do radzenia sobie z przeciwnościami i docenianie tego, co mamy w teraźniejszości. Praktyka wizualizacji negatywnej ma swoje korzenie w filozofii stoickiej, szczególnie w naukach Marka Aureliusza. Stoicy wierzyli, że kontemplując stratę lub trudność, moglibyśmy zmniejszyć emocjonalny wpływ, jeśli te wydarzenia naprawdę miałyby miejsce. Ponadto, ta praktyka pomaga nam głębiej docenić to, co mamy teraz, wiedząc, że może to zostać nam odebrane w każdej chwili.
Wizualizując negatywne scenariusze, przygotowujemy się na możliwość przeciwności. Nie oznacza to oczekiwania, że najgorsze się wydarzy, ale bycia gotowym do radzenia sobie z tym, jeśli się zdarzy. Taka mentalna przygotowość może zmniejszyć strach i niepokój związane z nieznanym i pozwolić nam zachować spokój i opanowanie, gdy spotkamy się z niespodziewanymi wyzwaniami. Wizualizacja negatywna jest formą treningu umysłu, który rozwija odporność. Mentalnie stawiając czoła trudnościom, zanim one nastąpią, budujemy wewnętrzną siłę, która pozwala nam lepiej radzić sobie z przeciwnościami życia. Może to zwiększyć naszą pewność w naszą zdolność do pokonywania przeszkód i dostosowywania się do nowych okoliczności. Jedną z najbardziej zauważalnych zalet wizualizacji negatywnej jest zdolność do doceniania teraźniejszości. Uznając, że nasza obecna sytuacja, ze wszystkimi jej niedoskonałościami, mogłaby być gorsza, zaczynamy odczuwać wdzięczność za dobre rzeczy, które posiadamy. Może to prowadzić do większego zadowolenia z życia i głębszego doceniania ludzi i doświadczeń, które nas otaczają. Wizualizacja negatywna pomaga zarządzać oczekiwaniami. Rozważając, że wyniki mogą nie być zawsze korzystne, dostosowujemy naszą mentalność, aby była bardziej realistyczna i mniej podatna na rozczarowania. Może to pomóc nam utrzymać zrównoważoną perspektywę i uniknąć pułapki oczekiwania, że życie zawsze będzie podążać za idealnym scenariuszem. Wyobrażając sobie potencjalne negatywy, możemy podejmować bardziej świadome i przemyślane decyzje. Wizualizacja negatywna zachęca nas do rozważenia ryzyka i planowania środków zaradczych, co może prowadzić do bardziej ostrożnych i strategicznych wyborów w naszym życiu osobistym i zawodowym. Strach przed nieznanym jest znaczącym źródłem stresu i niepokoju. Wizualizacja negatywna zmniejsza wpływ strachu, zapoznając nas z tym, czego się boimy. Stawiając czoła tym obawom w naszym umyśle, możemy je zdemistyfikować i zmniejszyć ich wpływ na nas. Praktyka wizualizacji negatywnej może kultywować wewnętrzny spokój, ponieważ uczy nas akceptować, że nie wszystko jest pod naszą kontrolą. Uczymy się rozróżniać między tym, co możemy zmienić, a tym, co po prostu musimy zaakceptować, co może prowadzić do większego spokoju ducha. Aby praktykować wizualizację negatywną, zacznij od wybrania spokojnego momentu w ciągu dnia na refleksję. Wyobraź sobie scenariusz, w którym stawiasz czoła wyzwaniu lub stracie. Pomyśl, jak byś zareagował i co mógłbyś zrobić, aby złagodzić wpływ. Użyj tej praktyki, aby docenić swoją obecną sytuację i stworzyć plany działania, które mogą pomóc ci radzić sobie z potencjalnymi przeciwnościami. Chociaż wizualizacja negatywna jest cenna, ważne jest, aby zrównoważyć ją z pozytywnym myśleniem.
Używaj jej jako narzędzia do przygotowania się na najgorsze, ale również przeznacz czas na wizualizowanie i pracę w kierunku najlepszych możliwych wyników. Kluczem jest utrzymanie zdrowej równowagi między przygotowaniem się na przeciwności a utrzymaniem optymistycznego nastawienia do przyszłości. Podsumowując, wizualizacja negatywna jest praktyką, która może pomóc nam żyć bardziej świadomie i odpornie. Przygotowując się na przeciwności, doceniając to, co mamy, i zarządzając naszymi oczekiwaniami, możemy stawić czoła życiu z większym poczuciem kontroli i spokoju. Jak przypomina nam Marek Aureliusz, ważne jest, aby widzieć świat takim, jakim jest, a nie takim, jakim byśmy chcieli, by był, i używać tej wizji do życia pełniejszym i lepiej przygotowanym życiem. Temat siedem. Monitorowanie i odpowiedzialność. Monitorowanie i odpowiedzialność to kluczowe elementy sukcesu w każdym przedsięwzięciu. Stanowią one fundament, na którym budujemy naszą dyscyplinę i utrzymujemy skupienie na naszych celach. W kontekście rozwoju osobistego i poprawy porannej rutyny, jak opisano w dostarczonym materiale, monitorowanie i odpowiedzialność odgrywają jeszcze ważniejszą rolę. Zanurzmy się w tych pojęciach i zrozumiemy, jak mogą być zastosowane, aby maksymalizować nasz potencjał. Monitorowanie to proces ciągłego śledzenia postępów w kierunku naszych celów. To sposób, aby utrzymać się na właściwej ścieżce, upewniając się, że robimy to, co postanowiliśmy. Kiedy stosowane do porannej rutyny, monitorowanie może obejmować przegląd naszych codziennych aktywności, ocenę tego, co działało dobrze i identyfikację obszarów wymagających dostosowań. Dla skutecznego monitorowania istotne jest ustalenie jasnych i mierzalnych celów. Może to zostać osiągnięte przez określenie, co chcemy osiągnąć dzięki naszej porannej rutynie, czy to wstanie wcześniej, poświęcenie czasu na ćwiczenia, medytację czy planowanie dnia. Z jasnymi celami w umyśle możemy śledzić nasz postęp i dokonywać niezbędnych zmian, aby się poprawić. Odpowiedzialność to obowiązek rozliczania się z naszych działań. W kontekście porannej rutyny oznacza to bycie odpowiedzialnym za spełnienie zobowiązań, które złożyliśmy sobie. Osobista odpowiedzialność jest kluczowa, ale posiadanie kogoś, kto podziela tę odpowiedzialność, może być niezwykle potężne. Partner w odpowiedzialności to ktoś, kto pomaga nam dotrzymać naszych zobowiązań. Może to być przyjaciel, członek rodziny lub kolega, który również jest zainteresowany poprawą swojej porannej rutyny. Wybierając partnera w odpowiedzialności, ważne jest, aby znaleźć kogoś, kto jest tak samo zaangażowany jak my i który dzieli podobne wartości. Posiadanie partnera w odpowiedzialności oferuje wiele korzyści. Może on zapewnić wsparcie emocjonalne, zachętę i zewnętrzną perspektywę. Wiedza, że ktoś jest zainwestowany w nasz sukces i że będziemy musieli zgłosić nasz postęp, może być potężnym motywatorem, szczególnie w dni, kiedy motywacja jest niska. Regularne spotkania z naszym partnerem w odpowiedzialności są kluczowe.
Może to być realizowane poprzez codzienne lub tygodniowe sprawdzanie postępów, gdzie omawiamy, co zrobiliśmy, czego się nauczyliśmy i jakie wyzwania napotkaliśmy. Te spotkania są okazjami do świętowania sukcesów, refleksji nad niepowodzeniami i dostosowywania naszych planów w razie potrzeby. Aby skutecznie monitorować nasz postęp, możemy zbudować system, który obejmuje rejestrowanie naszych aktywności, uczuć i wyników. Może to być realizowane w dzienniku, aplikacji czy arkuszu kalkulacyjnym. Ważne jest, aby mieć zapis, który możemy przejrzeć, aby zobaczyć, jak posuwamy się naprzód w kierunku naszych celów. Odpowiedzialność pomaga nam rozwijać spójność. Zobowiązując się do regularnego rozliczania, tworzymy nawyk przestrzegania naszej porannej rutyny. Spójność jest kluczem do przekształcania działań w trwałe nawyki. Kiedy napotykamy na przeszkody, odpowiedzialność może pomóc nam je pokonać. Dzieląc się naszymi walkami z partnerem w odpowiedzialności, możemy uzyskać wgląd, wsparcie i strategię do pokonania tych wyzwań. Pomaga to utrzymać nasza odporność i kontynuować postępy. Ważne jest, aby świętować postęp, niezależnie od tego, jak mały jest. Uznawanie i świętowanie każdego kroku w kierunku naszego celu utrzymuje nas zmotywowanych i wzmacnia znaczenie tego, co robimy. Wzmacnia to również naszą relację odpowiedzialności, ponieważ dzielimy się zwycięstwami z naszym partnerem. Odpowiedzialność nie jest tylko na początkowych etapach ustanawiania porannej rutyny. To praktyka długoterminowa, która pomaga nam utrzymać skupienie i kontynuować rozwój. W miarę ewolucji naszych celów, nasze podejście do odpowiedzialności również może się zmienić, ale zasada pozostaje taka sama. Jesteśmy odpowiedzialni za nasze życie i za to, co chcemy osiągnąć. Podsumowując, monitorowanie i odpowiedzialność są niezbędnymi składnikami sukcesu każdej porannej rutyny lub celu życiowego. Utrzymują nas na właściwej ścieżce, pomagają stawić czoła wyzwaniom i pozwalają świętować każde osiągnięcie. Ustanawiając system monitorowania i znajdując niezawodnego partnera w odpowiedzialności, możemy maksymalizować nasz potencjał i przekształcić nasze aspiracje w rzeczywistość. A więc, podobał się Wam ten materiał? Nie zapomnijcie udostępnić tego filmu znajomym i rodzinie, którzy również mogą skorzystać z tych praktyk. I oczywiście, zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić żadnych nowości, które są na horyzoncie.